Siedziałem na ławce w parku. Jak zaczęła lecieć pieśń o Ryśku, to się popłakałem ze śmiechu i starsza kobieta, co przechodziła, pytała, czy wszystko okej. I co jej powiedziałeś, że wszystko okej, czy że oglądasz moje filmy?
Koniaczkiem celebruje się teksty i sample. Żyje się tylko raz, bracie, więc plecak pod pachę, wyczekane szczęście smakuje najbardziej. Wow.
Witam. Po pierwsze, w Komputroniku trwa właśnie wakacyjna wyprzedaż, ale zanim pójdę kupić sobie coś ładnego z okazji upałów jak jasna cholera, uratujemy wspólnie komuś życie. Gotowi? Zapraszam.
Było upalne letnie popołudnie. Dwie siostry, Joanna i Gosia, postanowiły spędzić je na zakupach. Nie wiedziały, że ten dzień wkrótce zamieni się w koszmar.
Uwielbiałyśmy z siostrą robić zakupy. Przynajmniej raz w miesiącu umawiałyśmy się w centrum handlowym, gdzie spędzałyśmy dużo czasu. To był dla nas najlepszy relaks.
Przepraszam, przeszkadzam. To dla ciebie.
A co ten absztyfikant taki przyczajony tygrys, ukryty smok? Zapala mi się czerwona lampka, bo to oznacza, że on nie chciał być wcześniej zauważony przez którąś z tych dziewczyn i dlatego tak kucał przy tym samochodzie, co oznacza, że może mieć coś za uszami. Ale z drugiej strony może on po prostu zna się na samochodach i sra na tę Skodę?
Przepraszam, przeszkadzam. To dla ciebie.
Dziękuję za kwiaty, ale nie kupuj ich więcej.
Ale to dowód mojej miłości.
Już miałam wystarczająco dużo dowodów. Dziękuję.
Niedługo po naszym rozstaniu zorientowałam się, że zostawiłam u siostry część zakupów. Wracając po nie, zobaczyłam, że drzwi są otwarte na oścież. Zaniepokoiło mnie to. Powoli weszłam do środka. To, co zobaczyłam, zmroziło mnie.
Asiu, nie obawiaj się mnie. Przecież nic ci nie zrobię.
Proszę cię, wyjdź.
Czy zostaniesz moją żoną?
Nie, nie zostanę twoją żoną. Nie kocham cię, zrozum to. Przestań mnie w końcu prześladować.
Nie wiedziałam, co robić. Po prostu byłam w szoku. Patrzyłam jak zahipnotyzowana na to wszystko, co się dzieje. Ten facet był albo zakochany, albo niepoczytalny.
Henryk Sienkiewicz powiedział kiedyś, że miłość to jest jedyne szaleństwo, na które godzimy się bez protestu. Ale w tysiąc dziewięćset piątym nie było ani fentanylu, ani fagaty.
Zaczęłam odczuwać niepokój.
Nie! Ja wiem, że mnie kochasz. Przyznaj to.
Dzwonię na policję.
Nigdzie nie zadzwonisz.
To był jakiś koszmar.
A to było semantyczne nadużycie, bo jeżeli wykorzystałaś słowo koszmar, żeby określić rzucanie telefonem, to co powiesz, jak on wyjmie ch... utnie jej ten pier... potem do tej szyi, a na koniec zaprosi dwóch czarnoskórych kolegów, którzy zrobią jej Oreo?
Pamiętaj, że koszmar wykorzystałaś.
Ten facet wyglądał na psychicznie chorego. Mógł zrobić krzywdę mojej siostrze. Nie mogłam na to pozwolić.
Dlaczego nie chcesz tego przyznać, że mnie kochasz? Dlaczego nie chcesz tego powiedzieć?
No, no proszę, jaka Asia kulturalna. Chłop chce ją kilim, a ona zaciera ślady ucieczki El Chapo z pierdla. No wiecie, przegania cyklon, rozpowietrza bącura, kamufluje pierda. No kurna, Rose the Whitbucator nam się trafiła. Tak, ta Rose z Titanica, wyższa pierdolencja. Nóż, widelec, rozganianie pierdów.
Asia dała mi znak, żebym się cofnęła i nie ujawniała. Schowałam się, ale moja siostra wiedziała, że jestem tam razem z nią. Miałam nadzieję, że dodałam jej choć trochę otuchy. Postanowiłam dłużej nie czekać i zadzwonić na numer sto dwanaście.
Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego swój dyżur pełniła operatorka Malwina Kucner.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer dziesięć. W czym mogę pomóc?
Przepraszam, muszę mówić cicho.
Słucham.
Jestem u siostry w mieszkaniu. Ktoś, jakiś szaleniec ją zaatakował. Wdarł się do domu. Terroryzuje ją. Właśnie teraz, w tym momencie.
To się nazywa małżeństwo. Patologiczne, zdecydowanie najciekawsze.
A jaki to adres?
Milionowa siedem. To jest dom jednorodzinny.
Już wysyłam policję. A proszę mi powiedzieć, czy ten mężczyzna wie, że pani jest w środku?
Y, Nie.
A czy może pani wyjść z domu, czy jest pani uwięziona?
Mogę wyjść, ale...
To proszę wyjść natychmiast.
Ale to moja siostra.
Policja jest już w drodze.
Pani ze sto dwanaście zapewniała mnie, że policja już jedzie. Wolałam zostać i poczekać, aż przyjadą. Nie wiadomo było, co temu szaleńcowi strzeli do głowy.
O nie, psychopata przyjął swoją ostateczną, najbardziej ekstremalną, nieokiełznaną, nieprzewidywalną formę rocznego dziecka. Kobito, rób to, co ja w takich sytuacjach. Idź do zamykanego od środka pokoju i przez trzy dni udawaj, że robisz odcinek.
No dlaczego mi to robisz?
Proszę cię, wyjdź. Jeśli mnie kochasz, to wyjdź.
Jeśli nie chcesz być ze mną, to nie będziesz z nikim.
Co tam się dzieje?
Asia zaraz poczuje motylka w brzuchu i to będzie miłość na całe życie. Odliczamy od dziesięciu.
On ma nóż. Boże.
Tak źle i tak niedobrze. Jakby zaczął jeść rękami, to zaraz by było, że oblech, bo dopiero co srał na Skodę. Dziewięć, osiem.
Proszę nic nie robić. Nie mogłam sobie wyobrazić, w jakim stresie musiała być moja rozmówczyni. Patrzyła, jak jej siostra była terroryzowana. Jednak w tamtym momencie najważniejsze było, aby pozostała w ukryciu.
Muszę jej pomóc.
Halo? Proszę się ze mną nie rozłączać, cokolwiek by się stało.
Dzień dobry. A co tu się dzieje?
A nic takiego. Przygotowuję wieprzowinę w sosie własnym.
Właśnie go mieszam w mosznie.
Po co ci ten nóż?
Bo Thermomix wyświetla error, to nie moja wina, że ona ma taką dużą głowę.
Kim jesteś?
Siostro Masi, nie pamiętasz? Widzieliśmy się dzisiaj, gdy dawałeś jej kwiaty.
Wszystko słyszałam przez telefon. Ta kobieta rozmawiała z człowiekiem niepoczytalnym. Człowiekiem, który wdarł się do czyjegoś mieszkania. Musiała zachować spokój. Najważniejsze było, aby zajęła czymś napastnika aż do przyjazdu policji.
Niech zagrają w moją ulubioną grę Monopol. Nie, nie mam na myśli tej głupiej planszówki, tylko tak zwane łódzkie Spice Girls. Pięć małpek?
Oświadczyłeś się. Tak się cieszę, że będziecie razem. Naprawdę.
Ale ona odmówiła.
Niemożliwe. Na pewno się z tobą tylko droczyła. A może się waha.
Nie, wyraźnie słyszałem.
Ten koleś jest tak nafurany, że zaczynam odczuwać zazdrość.
Mi mówiła o tobie, że bardzo cię lubi.
Kłamiesz. Wszystkie kłamiecie.
A mówiła, że bardzo jej się podobasz. Mówiła, że przynosisz jej kwiaty co tydzień. No ale teraz, gdy grozisz jej nożem, może zmienić o tobie zdanie, nie sądzisz?
Moja rozmówczyni radziła sobie bardzo dobrze. Mówiła wolno i spokojnie, nie dała ponieść się emocjom. Byłam pod wrażeniem.
Z kim rozmawiasz?
Ja? Ja z nikim.
Czyli szybko pójdzie. Niki Lauda?
Ja z nikim.
Przecież widzę. Z kim rozmawiasz?
Poprosiłam tę panią, żeby została ze mną na linii, a okazało się, że mogła mieć przez to kłopoty.
High five!
Z mamą, z moją mamą. Przekazuję jej właśnie radosne nowiny. No przecież decyzja o ślubie jest najważniejszą decyzją w życiu. Trzeba ją skonsultować z mamą, nie sądzisz?
Masz rację.
A chcesz z nią porozmawiać? Może poznać? To było zagranie wa-bank, ale poskutkowało. Zdobyłyśmy uwagę napastnika. Chodziło tylko o to, aby zagrać na czas, żeby policja zdążyła przyjechać na miejsce.
Naprawdę ci się podoba?
Oczywiście.
Halo? Czy pani jest mamą Asi?
Lepiej niech się tym zajmie profesjonalista. Tak, młody człowieku, z tej strony mama Asi. Mam na imię marihuana. A ty jesteś tym fentanylowym, fantastycznym młodzieńcem, o którym Asiurka, <laughs> tak ją pieszczotliwie nazywam, bo urodziła się jako Roman, o którym Asiurka ym, mi tyle opowiada?
Opowiadała o mnie?
Tak, podobno robisz świetne bitki z kobitki. Skoro masz nóż, to pewnie prosiłeś ją o rękę.
Ale ona odmówiła.
Bo jak uklęknąłeś, to ona pomyślała, że to chodzi o pacierz i dlatego odmówiła. A dlaczego ty, młody absztyfikancie, nie zapytałeś mnie o zdanie?
Bo jeszcze pani nie znam.
Zawsze możemy się zapoznać. Moje pełne imię to Marihuana Ignacy Liliana Frączyk. W skrócie MILF.
Zaraz. Zaraz taki młody głos.
Młoda to ja byłam w osiemnastym roku.
Nie w tysiąc dziewięćset osiemnastym, tylko w osiemnastym. Waliłam z wiadra na osiemnastce Jezusa. Judasz nakleił folię na kibel i żygowiny byli wszędzie.
Na pewno jesteś jej matką?
Oczywiście ona miała taką dużą główkę od zawsze, aż na samą myśl mnie w kroku szarpie.
Ten mężczyzna miał prawdziwe huśtawki nastrojów. W jednej sekundzie zmieniał się z przemiłego chłopaka w przerażającego psychopatę. A w tamtej chwili zaczął podejrzewać, że coś tu jest nie tak. Wymyślił sobie test.
Co dostałaś od mamy na osiemnaste urodziny?
Słucham?
Co dostałaś na osiemnaste urodziny?
Telefon komórkowy.
Twoja kolej. Co, co kupiłaś Asi na osiemnaste urodziny?
Yy, dmuchaną lalkę i koszulkę z napisem Romek to chłop z jajami. Skąd miałam wiedzieć, że...
Słuchaj mnie teraz uważnie. Przykładam jej nóż do szyi. I zacznij odpowiadać na moje pytania. Co kupiłaś Asi na osiemnaste urodziny?
Tort i osiemnaście świeczek?
Kłamliwe suki.
Do cholery, gdzie te psy?
Halo?
Odrzuciłaś moją miłość, to teraz poniesiesz tego konsekwencje.
Rzuć to! Rzuć to! Na glebę! Rzuć to! Na glebę! Kładź się! Na glebę! Łapy!
Asiu, ja cię kocham.
Policja przyjechała dosłownie w ostatnim momencie. Już myślałam, że ten szaleniec zrobi nam coś złego. To było wybawienie.
Minęły trzy miesiące. Kobiety wciąż mają w pamięci tamte dramatyczne wydarzenia.
To był straszny dzień. Na szczęście wszyscy zachowali się tak, jak powinni. Operatorka sto dwanaście zachowała spokój, policja przyjechała na czas, no i moja siostra. Tak się cieszę, że ona wtedy była przy mnie. Gdyby nie ona, nie wiadomo, jakby się to wszystko skończyło.
Napastnik, który zaatakował Joannę i Małgorzatę, przebywa na obserwacji w szpitalu psychiatrycznym. Trwają przygotowania do jego procesu.
Jakie piękne kwiaty. Od kogo dostałaś?
Sama sobie kupiłam.
Miley.
Nie chcę żadnego chama, kwiaty kupię se sama. Jakie głupie te chłopy. Chłopy to same kłopoty, ludzi w dupę, mój nie potrzebuje faceta.
Wykreślam słowo mineta. Więc padaj na pochybel, sama se przepcham ten kibel. Chuj ci w dupę, ale nie mój, ale nie mój, ale nie mój. Nie potrzebuję faceta. Wykreślam słowo mineta.
Moja siostra może zawsze na mnie liczyć i ja na nią. Cokolwiek się zdarzy, będziemy się wspierać. I należy pamiętać, że stalking, czyli uporczywe nękanie, narasta stopniowo. Na takie zachowania należy reagować jak najwcześniej.
No to co? Uratujemy jeszcze jedną duszyczkę, bo akurat jestem tutaj na trzy dni, więc mam pięć minut.
Był początek lata. Tadeusz Turek razem z synem Piotrem już trzeci rok prowadzili warsztat samochodowy. Kilka dni wcześniej zaczął szwankować podnośnik.
Odwołałem wszystkie naprawy. Zajmij się tym warsztatem, a ja jadę po części.
Ja tu trochę posprzątam, a jak wrócisz, naprawimy podnośnik.
Okej, to na razie. Piotr to mój jedyny syn. Od kiedy ukończył dwadzieścia jeden lat, postanowiliśmy wspólnie prowadzić warsztat samochodowy. W przyszłości miał się stać jego właścicielem. Nigdy nie sądziłem, że popełni taką głupotę.
Cześć, Piotruś.
No cześć. Zepsuł się?
No, coś zaczęło się tłuc.
No i Oktagon zweryfikował.
Nie potrzebuję faceta, chyba że zdechła rakieta. No chyba mnie coś pogięło. W Skodzie się coś tu zaczęło. Zaczęło. Na drodze było jak w piekle. Chyba mi olej znów cieknie. Po nogach, po nogach, po nogach, po nogach, po nogach. Zdechła mi dziś rakieta. Tak potrzebuję faceta. Chodź w tym razem mój, bo zdechła moja rakieta. Dawać mi tu faceta. Nie wiem, ile to auto ma koni, ale napraw jeszcze kibel, bo sama zjadłam całą pepperoni.
No, coś zaczęło się tłuc.
Wiesz co, ja dzisiaj nie mam żadnych klientów, to chętnie ci pomogę.
Dzięki, naprawiłabym to sama, ale to coś pod spodem i bez podnośnika nie mam jak tam zajrzeć.
Coś pod spodem?
No, ale co, to jakiś problem?
Nie no, żaden. W moim warsztacie naprawię każdy samochód, także jak coś stuka, to wjeżdżasz na podnośnik i, i już się zabieram do pracy.
Dobra. To stary samochód. Dostałam go od ojca. Razem z nim przeprowadzałam pierwsze naprawy. Większość usterek potrafię naprawić sama.
Dolanie benzyny, kiedy auto się zatrzyma, to nie jest naprawdę... Nieważne.
Ale ta mnie przerosła. Myślałam, że dla Piotrka to będzie drobiazg.
Widzisz tutaj? Te śruby będą do wymiany. Trochę skorodowały, już tak nie trzymają.
No.
Ja raz, dwa się tym zajmę, a mogłabyś mi podać klucz piętnastkę, tam jest.
To ty jesteś mechanikiem czy youtuberem?
Myślę, że sobie poradzisz.
Tak, jasne. Boże! Właśnie sięgałam po klucz, kiedy nagle usłyszałam krótki krzyk Piotra i jakiś huk. Boże, Piotrek! Piotrek, co się stało?
Święty Piotr mówi, że spadła na mnie męska duma.
Piotrek! Piotrek na nic nie reagował. Pomyślałam, że nie żyje. Nigdy nie byłam w takiej sytuacji. Nogi się pode mną ugięły. Piotrek! Mój samochód ma wysokie zawieszenie, więc nie przygniótł całkiem Piotra, ale jego nogi zaklinowały się gdzieś pod spodem i nie mogłam go wyciągnąć. Ludzie! Ludzie, pomóżcie! Pomocy! Jest tu ktoś! Pomocy, ludzie! Musiałam poprosić kogoś o pomoc, ale o tej godzinie wszyscy sąsiedzi byli w pracy.
Dzwoń do mnie, ja nie mam pracy.
Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego dyżur pełnił operator Patryk Radwański.
Świątek byłby lepszy, ale Radwański też niech będzie, jedziesz z nią.
To on przyjął zgłoszenie.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator czterdzieści dwa, w czym mogę pomóc?
Halo? Mój kolega miał wypadek. Został przygnieciony przez podnośnik.
Zgłoszenie brzmiało bardzo poważnie. Ofiara mogła mieć dotkliwe obrażenia. Trzeba było działać szybko. Proszę podać adres.
Ulica Młyńska to jest, to jest warsztat państwa Turków.
Nie chcę, żeby to zabrzmiało rasistowsko, ale ty wybrałaś akurat ten warsztat, bo tobie się zepsuł samochód czy dywan.
Moim zadaniem było nakłonić ją do udzielenia pomocy i przekazanie wskazówek, jak to zrobić.
Piotrek, pomoc już jedzie, wszystko będzie dobrze, zobaczysz. Chyba wraca mu przytomność. Coś jęczy, w ogóle nie reaguje na to, co do niego mówię. Ma rozbitą głowę.
Czy rana na głowie jest głęboka? Dużo jest krwi?
Nie, nie, w zasadzie to tutaj nie ma dużo krwi.
A proszę mi powiedzieć, czy widać mózg? Nie sądzę.
Proszę spojrzeć, czy są jeszcze jakieś urazy widoczne na jego ciele?
Tak, stopa. Stopa mu utknęła pod podnośnikiem. Wydaje mi się, że skrzynka ją zakleszczyła.
Super! A oglądała pani pierwszą piłę? Dobrze, już nie podpowiadam.
Pani Karolino, czy da radę pani sięgnąć pod auto?
Tak, tak.
Tylko ostrożnie, proszę się upewnić, że auto nie może opaść i jeszcze niżej pani przygnieść.
Nie, to jest terenowy samochód, on już stoi bardzo nisko, na pewno nie opadnie niżej, jestem pewna.
Dobrze. W takim razie będziemy potrzebowali opatrunki z gazy i bandaże.
Po co nam używane opatrunki?
No co to nie ja stwierdziłem, że zrównam z ziemią całe miasto?
Proszę się rozejrzeć za apteczką w warsztacie. Powinna być gdzieś w widocznym miejscu.
Zaczęłam szukać apteczki, ale nigdzie nie mogłam jej znaleźć. Dopiero po kilku minutach, które wydawały mi się być godzinami, znalazłam ją rzuconą gdzieś w kąt.
A w bagażniku... Nieważne.
Mam. Ale tu nic nie ma.
Czy to jest jedyna apteczka?
Tak, wydaje mi się, że tak. Ale zaraz, ja mam w samochodzie jeszcze jedną.
I weź się teraz z kobietą dogadaj. Proszę pokazać, gdzie się pani uderzyła. Gdzie się uderzyłam? O tu.
Ja chciałem ci pomóc, bo mi się podobasz.
Boże, Piotruś, porozmawiamy o tym później, obiecuję ci, ale teraz nic się nie martw, już jadą. Nigdy jeszcze nie zakładałam opatrunku na taką ranę. Tutaj dodatkowo jeszcze były bardzo trudne warunki. Musiałam być bardzo ostrożna i delikatnie to zrobić, żeby nie uszkodzić przygnieżdżonej nogi Piotra.
Jakiej nogi?
Przygnieżdżonej nogi Piotra.
Przygnie...
Przygnieżdżonej nogi Piotra.
A, przygnieżdżonej. Nie ma takiego słowa.
Już przyjechali ratownicy.
Dobrze, w takim razie ja się rozłączam.
Dziękuję, dobrze, dziękuję bardzo za pomoc.
Do widzenia.
Strażacy przy użyciu specjalistycznego sprzętu hydraulicznego ostrożnie unieśli samochód Karoliny i przenieśli nieprzytomnego Piotra na nosze. Od wypadku upłynęły trzy miesiące. Piotr spędził w szpitalu ponad dwa tygodnie i wciąż jeszcze potrzebuje rehabilitacji, by dojść w pełni do zdrowia. Tragiczne zdarzenie miało jednak dobre strony. Karolina często go odwiedzała i nieśmiały chłopak miał okazję zaprzyjaźnić się z dziewczyną, w której się skrycie podkochiwał.
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie na ratunek sto dwanaście. A dzięki temu odcinkowi wiemy, do czego potrzebni są faceci.
Koniaczkiem celebruje się teksty i sample. Żyje się tylko raz, bracie, więc plecak pod pachę, wyczekane szczęście smakuje najbardziej. Wow.